Zapraszam do lajkowania naszych filmów, do przede wszystkim subskrypcji naszego kanału na YouTubie, aby być na bieżąco. Zachęcam również do obserwowania naszego Facebooka, często pojawiają się promocje i ciekawostki, dlatego też warto być na bieżąco. Jeżeli pojawią się jakieś pytania, zapraszam do pozostawienia w sekcji komentarze poniżej. Będziemy starali się na bieżąco odpowiadać, bądź stworzymy cały film z odpowiedziami na najczęściej właśnie zadawane pytania. Witamy Państwa w firmie Energy Gaz Polska. Zapraszam do obejrzenia jazdy testowej autem po montażu instalacji gazowej. Nie byle jakie auto, nie byle jaka instalacja, mianowicie jest to Hyundai Tucson z silnikiem 1.6 GDI z 2018 roku o mocy 132 koni mechanicznych. Auto jest wyposażone w silnik z bezpośrednim wtryskiem paliwa o symbolu G4FD, czyli właśnie to są jednostki w Kii, w Hyundaiu o mocy od 132 do 136 koni mechanicznych. Różnie podaje producent, mogą być różne wersje. Tutaj już mamy do czynienia z tą troszeczkę nowszą jednostką sterującą, czyli z komputerkiem Kefico, gdzie nie wszystkie instalacje do niej pasują. Tutaj klient zdecydował się na instalację szóstej generacji Prins Direct Liqui Max. Jest to holenderski produkt wykorzystujący w 100% tylko i wyłącznie gaz w fazie ciekłej. W tej instalacji, proszę Państwa, nie ma reduktora, nie ma wtryskiwaczy, jest tylko szereg zaworów, są pompy, w zbiorniku jest pompa, jest pompa służąca do zmiany paliw oraz zmodyfikowana pompa wysokiego ciśnienia, tak aby auto mogło pracować na gazie. I tutaj gaz jest podawany przez wtryskiwacze benzynowe bezpośrednio do komory spalania, dokładnie tak jak benzyna, czyli jeździmy tutaj bez udziału benzyny. Dopóki mamy gaz na bieżąco w zbiorniku, no to będzie nam auto pracowało w 100% na gazie. Kilka słów o spalaniu. Benzyny takie auto spala około 8 litrów, gazu spali około 9 litrów. Na każdym przejechanym 1000 km zaoszczędzimy aż 220 zł. Dla porównania koszt przejechania na benzynie 1000 km jest to 430 zł, na gazie już tylko 210, także jeździmy o połowę taniej. Zbiornik o pojemności 74 litrów pomieści około 60 litrów gazu, pozwoli on na przejechanie około 650 tysięcy, 650 km na jednym tankowaniu. Wynik, co by nie mówić, świetny, tym bardziej, że już teraz możemy się odzwyczaić całkowicie od tankowania benzyny. Tylko będziemy tankować sobie o połowę tańsze paliwo, czyli gaz. Wlew gazu trafił pod klapkę wlewu benzyny, jest to wlew z dokręcaną końcóweczką.
Czyli po zamknięciu klapki jest całkowicie niewidoczny z zewnątrz. Klient zdecydował, że chciałby mieć przełącznik po lewej stronie od kierownicy. Jego życzenie też spełniliśmy, gdyż w miarę możliwości technicznych staramy się takie życzenia spełniać. Koszt zamontowania instalacji gazowej szóstej generacji do takiego Hyundai jest to 10,5 tysiąca złotych. Może się wydawać to dużo, no ale jak wiemy, jeżeli kupujemy nowe autko, zamierzamy nim troszeczkę pojeździć, no to myślę, że taką inwestycję warto poczynić jak najszybciej. W przypadku oszczędności niesionych wraz z jazdą na gazie, instalacja zwróci się po około 45 tysiącach kilometrów. Może się wydawać dużo, ale tak jak mówię, kupujemy nowe autko, czyli raczej będziemy jeździć dużo, chcemy mieć pewne rozwiązanie, także ten zwrot też nie powinien trwać kilka lat, tylko że myślę, że w ciągu roku się zwróci. Tutaj klient przyjechał do nas specjalnie aż z Belgii, także widać, że pokonuje trasy pomiędzy Belgią a Polską. Mamy około 1200-1300 km, zależy też do jakiego miasta w Polsce, także myślę, że tych kilometrów rocznie klient zrobi naprawdę dużo. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie za uwagę. Zapraszam do lajkowania naszych filmów, do przede wszystkim subskrypcji naszego kanału na YouTubie, aby być na bieżąco. Zachęcam również do obserwowania naszego Facebooka. Często pojawiają się promocje i ciekawostki, dlatego też warto być na bieżąco. Jeżeli pojawią się jakieś pytania, zapraszam do pozostawienia w sekcji komentarze poniżej. Będziemy starali się na bieżąco odpowiadać, bądź stworzymy cały film z odpowiedziami na najczęściej właśnie zadawane pytania. Z tego miejsca dziękuję i zapraszam ponownie.